Hej, witam wszystkich. Słuchajcie, będzie taki szybki filmik i tutaj mam pytanie do osób znających się na rzeczy. Chodzi o to, że złapałem bakcyla na rower elektryczny i powiem wam, że po wymianie tutaj właśnie regeneracji tego ogniwa do wkrętarki na pakiet 5S, czyli 18V, no coś się we mnie zajarzyło, że kurde, że chciałbym mieć rower elektryczny i sobie tak kombinuję, jak to bywa w januszowych sprawach, <laughs> że jak najtańszym kosztem zbudować rower elektryczny. Wiem, że nie jestem jakimś geniuszem, ale wiecie co? Bo tak się zastanawiałem, żeby taki rower zbudować, no to wiadomo, trzeba mieć sterownik, akumulator, no i przede wszystkim silnik, myślę tutaj minimum 250 W, który będzie napędzał nasz pojazd elektryczny. I wiecie co? Na razie mam taki koncept. Powiedzcie mi, czy to jakoś mniej więcej można by połączyć w całość i coś by z tego wynikło, czy po prostu darować sobie to i odpuścić moje takie filozofowanie, tak? W ten sposób powiem. Chodzi o to, że jakbym kupił na przykład koło od hulajnogi, załóżmy 150 zł takie koło od hulajnogi, 250 W, na zasilanie ono ma napięcie 36 V. 36 V, wiadomo, mając same koło od hulajnogi, no muszę mieć przede wszystkim akumulator, który zasili to koło, no i jakiś sterownik, którym będę mógł regulować moc, jaka będzie przekazywana na te koło, tak? Chyba w ten sposób to rozumiem. I tutaj sobie coś takiego wymyśliłem, że załóżmy, kupuję te koło za te 150 zł od hulajnogi, robię sobie pakiet z lajonków wysokoprądowych na 36 V. I teraz ostatnim takim etapem, żeby regulować jakby moc tego silnika, to jest wybebeszenie z wkrętarki tego tutaj całego mechanizmu. I zobaczcie, coś takiego. On mi teraz nie działa. A dlaczego? Aha, bo tutaj gdzieś nie styka na tych. Zobaczcie, jak ja delikatnie nacisnę, no teraz mi to nie działa, bo to jest rozwalone, ale wierzcie mi, że każdy wie, jak działa wkrętarka, że jeżeli delikatnie wciśniemy sobie tutaj ten przycisk, to będzie nam wolno szła, a jeżeli na maksa, no to wtedy wystartuje nam na maksa. I gdyby połączyć taki silnik od hulajnogi z taką baterią właśnie 36 V, no zobaczcie, to jest wszystko do połączenia na MOSFEcie. Na MOSFEcie, zaraz przejdziemy do tego MOSFETu, żeby troszeczkę zobaczyć, jakie on ma parametry i gdzieś zamontować to przy, załóżmy gdzieś przy manetce, przy rowerze, nie? Żeby sobie to wciskać i regulować moc tego koła.
Zastanawiam się, czy to jest dobra droga, czy to jest zła droga. Bo koszt takiego czegoś, no z wkrętarki, no to jest banalny koszt, a jeżeli chodzi o tego MOSFETA, no to tutaj mógłbym na przykład MOSFETA wymienić na jeszcze mocniejszego, ale przejdźmy sobie teraz do tego MOSFETA, żeby zobaczyć, jakie on ma parametry. I zobaczcie, z ciekawości pisałem w Google parametry tego MOSFETA i już się przełączam. Dobra, mam włączoną przez pomyłkę tutaj. Ok, jest. Dobra, więc takie coś. Parametry tego MOSFETA to on jest 50 amper, 50 V. Czyli taką baterię na 36 V bez problemu powinien obsłużyć. No i teraz jest pytanie, czy na takim MOSFEcie mógłbym sobie zbudować sterowanie takiego, załóżmy, koła od hulajnogi, zwyczajnego koła od hulajnogi. Nie będę więcej przedłużał. To jest moja taka rozkmina na razie, bo naprawdę złapałem bakcyla na rower elektryczny i kombinuję na różne sposoby, czy da się jakimś tanim sposobem, chociaż na sam początek, żeby poczuć namiastkę tego roweru, takiego już powiedzmy prawdziwego, które kosztują po 3000 zwyż. No kurczę, no ciągle się zastanawiam, czy to by wypaliło, nie? Chociaż jakieś takie wspomaganie na sam początek, żeby dojeżdżać do pracy. Tyle, żeby coś tam pomogło, żebyśmy się tak nie męczyli podczas pedałowania, kurczę, gdzieś tam pod jakąś górkę i tak dalej. Czy takie coś 250 W, no tutaj jest do 50 V, no to myślę, że 36 V bez problemu obsłużyłby ten MOSFET i można by ten silnik w jakiś sposób zregulować jego moc, tak? Albo ewentualnie poszukać jeszcze mocniejszych na 100 A, 50 V. No jestem ciekawy, czy ja dobrze myślę, czy po prostu lepiej kupić jakiś sterownik dedykowany do takiego silnika 250 W. No dobra, zostawiam wam, kurczę, wolną rękę w komentarzach, piszcie, bo wiecie, jak to jest ze mną. Ja się na coś napalę, a potem ktoś mi wyleje kubeł zimnej wody, który się zna na tym wszystkim i powie: słuchaj stary, no nie, źle kombinujesz, tak jak widziałem filmik na przykład Chińczyka, który sobie przerobił rower na wkrętarkę, tak? Potem zobaczyłem na filmiku na YouTubie polskim, jak gościu chciał odwzorować to, co zrobił ten Chińczyk, no i summa summarum wyszło to, że z wkrętarki jest beznadziejny pomysł, bo spada mu łańcuch, mała prędkość, bo 7 km tylko osiągał, także no nie do końca to się sprawdziło. A takie koło od hulajnogi nawet można by zamontować do samej opony. Teraz już sobie tak próbuję w myślach łączyć takie różne projekty, które widziałem w internecie. No i też jakieś wspomaganie by było, tak? Gdybym taki silnik, takie koło od hulajnogi załączał na oponie, załóżmy tym przyciskiem tutaj od wkrętarki. I wtedy bym sobie na przykład gdzieś jak bym miał na przykład, musiał jechać pod górkę, no to wtedy bym sobie wciskał wspomaganie tutaj takim czymś. Tylko nie wiem, czy ten MOSFET po prostu by się nie spalił, tak? Bo to silnik 250 W, 36 V. No właśnie tu nie wiem, tu co mamy? Silnik 18 V. No trudno mi to powiedzieć, chociaż mocny jest ten silnik, naprawdę bardzo mocny jest ten silnik. Dobra, to będzie na tyle. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się.